Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Chciałem Wam pokazać pewien materiał, który jest w tej chwili multiplikowany przez wiele agencji prasowych i w różnych mediach można go spotkać. Ja natknąłem się na niego kilkukrotnie dzisiejszego poranka. Tak jak widzicie, tytuł tego materiału: powstaje startup w Kalifornii, który ma zamieniać rtęć w złoto. Naukowcy są w szoku niby, ale nie wiem dlaczego. Ja mówiłem Wam o tej technologii, ona jest znana od 1947 roku co najmniej. Najpierw posłuchajmy sobie.
For millennia, the power to conjure gold from base metal was the stuff of legends, tantalizing alchemists and scientists alike. Now, in a revelation that rewrites the rules of possibility, an American nuclear fusion startup claims to have cracked this ancient code. Take a look at this report.
For centuries, the quest for the Midas
No i tak, jak widzicie, powstał startup w Stanach Zjednoczonych, który ma właśnie zmieniać rtęć w złoto. To jest metoda, którą Wam już opisywałem kiedyś. To jest metoda, która została opisana w literaturze naukowej w 1947 roku. Naukowcy wiedzieli o tym wcześniej, dlatego że to jest metoda opracowana podczas projektu Manhattan albo jakichś prac związanych z projektem Manhattan. I no wtedy spowodowało to jakieś załamanie cen na giełdach. Tutaj opowiada się jedną rzecz, która jest błędna w tym filmie. Film jest pięknie zrobiony, pięknie reklamuje ten startup. Powiedziano, że wykorzystuje się neutrony o wysokiej energii, neutrony prędkie. To jest nieprawda. Do tego, żeby zmienić rtęć w złoto, potrzeba neutronów termicznych, czyli neutronów o niewielkiej energii. Jeżeli neutron ma zbyt dużą energię, to on nie jest w stanie się przyłączyć do jądra atomowego. On po prostu będzie zachowywał się inaczej. Natomiast jeżeli ma niewielką energię, jest neutronem termicznym, to wtedy może zostać przyłączony do jądra atomowego rtęci i może stworzyć izotop złota w wyniku tam odpowiednich przemian.
Mówiłem Wam o tej metodzie, nie jest to nic wyjątkowego, naukowcy nie są w szoku, to po prostu tak działa fizyka. Natomiast słuchajcie, to jest próba monetyzacji tych dużych wzrostów na złocie. To jest próba wyciągnięcia od leszczy kasy na to, żeby zapłacili za akcje tego, czy obligacje tego startupu. No i takie rzeczy, słuchajcie, z reguły się dzieją na koniec hossy. Na koniec hossy wszyscy zaczynają mówić o tym aktywie, którego dotyczy hossa, zaczynają opowiadać generalnie głupoty albo wywlekać właśnie jakieś takie stare, znane fakty, które, znaczy nauce znane, a nie nieznane ogółowi, po to, żeby na tym jeszcze dodatkowo zarobić. No i cóż, no to generalnie może tylko i wyłącznie martwić to, że tak to wygląda. Na pewno zdarzy się pewna ilość głupców, którzy kupią te akcje i będą chcieli zarabiać na złocie produkowanym z rtęci i ewentualnie z innych metali. Generalnie produkcja złota z innych metali jest możliwa i jest znana fizykom już od bardzo dawna, tylko że to są izotopy nietrwałe. Tam chyba najdłuższy ma połowiczny czas połowicznego rozpadu kilkaset dni, więc no nie, nawet nie kilkaset, to jest około pół roku czas połowicznego rozpadu, więc to jest izotopy, które nie nadają się, one są promieniotwórcze. Jedynie właśnie jeden trwały izotop złota można produkować póki co tą jedną znaną metodą, taką spontaniczną reakcją z wywołaną powstaniem izotopu rtęci, potem zmiana tego izotopu rtęci w trwały izotop złota. Coraz więcej takich rzeczy się dzieje. Znalazłem jeszcze kilka innych śmiesznych informacji właśnie na amerykańskim YouTubie, zresztą nie tylko na amerykańskim, dotyczących złota. To ewidentnie taki szum informacyjny i takie wprowadzanie widzów w błąd, czy ewentualnie inwestorów w błąd różnymi informacjami, które mają skłonić ich do zakupu albo do sprzedaży złota, to jest, czy raczej może świadczyć o tym, że już w tym momencie szuka się leszczy na to, żeby kupili gorącego kartofla i po prostu zostali z nim po tym, jak cena zacznie spadać. Miejmy nadzieję, że to nie jest tak, ale zawsze, zawsze tak samo działają rynki, zawsze tak samo działa hossa i obawiam się, że jest całkiem możliwe, że właśnie złoto wchodzi w tym momencie w ten okres, w którym cena już nie będzie się bardzo zmieniać, będzie raczej trend boczny i na tym trendzie bocznym różni nie do końca uczciwi uczestnicy rynku będą chcieli zarobić. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.
A jeszcze sekundkę, ponieważ mamy czat włączony, ale nikt nie skorzystał z czatu. W takim razie będę kończył transmisję. Dziękuję bardzo.